Następnie skierowaliśmy się na drogę wiodącą do Baszanu. Wtedy Og, król Baszanu, wraz z całym swoim wojskiem ruszył przeciwko nam i stoczył z nami bitwę pod Edrei. Lecz Pan powiedział do mnie, nie bój się go, gdyż wydam go w twoje ręce, a także jego lud i kraj. Postąpisz z nim tak samo, jak postąpiłeś z Sichonem, królem Amorytów, który mieszkał w Herzbonie. Pan, nasz Bóg, wydał więc w nasze ręce Oga, króla Baszanu i cały jego lud. Walczyliśmy z nim, aż wszyscy zginęli. Wtedy zdobyliśmy wszystkie miasta Oga i nie było osady, której byśmy nie zajęli. Sześćdziesiąt miast, cały obszar Agrop, królestwo Oga w Baszanie. Wszystkie te miasta były warowne, miały wysokie mury i potężne, podwójnie zareglowane bramy. Oprócz nich było jeszcze wiele miast nieobwarowanych. Rzuciliśmy na nie klątwę i postąpiliśmy tak jak z Sichonem, królem Heszponu. Klątwa objęła każde miasto, wszystkich mężczyzn, kobiety i dzieci. Wszystkie zwierzęta natomiast i łupy z miast, Wzięliśmy dla siebie jako zdobycz. W ten sposób zajęliśmy kraje dwóch królów amoryckich, które leżą po drugiej stronie Jordanu, od potoku Arnon aż po górę Hermon. Sydończycy na Hermon mówią Siron, a amoryci mówią Senir. Zajęliśmy wszystkie miasta na równinie, cały Gilead i cały Baszan, aż do Salka i Edrei. Miast należących do królestwa Oga w Baszanie. Og, król Baszanu, był ostatnim z Refaitów. Miał łoże z żelaza, które teraz znajduje się w rabat amonitów. Ma ono dziewięć łokci długości i cztery łokcie szerokości, licząc w łokciach zwyczajnych. Wtedy zajęliśmy ten kraj. Plemieniu Rubena i Gada. Dałem ziemie leżące od Aroeru nad Potokiem Arnon aż po połowę wzgórz Gileadu z jego miastami. Pozostałą część Gileadu i całe królestwo Oga w Baszanie dałem połowie plemienia Manassesa. Cały obszar Argob wraz z całym obszarem Baszanu nazwano niegdyś krajem Refajim. Jair, syn Manassesa, Zdobył cały obszar Argob aż do granicy Geszurytów i Maakytów i nazwał swoim imieniem osiedla Baszanu, które po dziś dzień zwane są osiedlami Jaira. Makirowi oddałem Gilead. Plemieniom Rubena i Gada dałem część Gileadu aż do doliny potoku Arnon. Granica biegnie od środka tej doliny aż do potoku Jabok. Stanowiącego granicę z Ammonitami. Granicę stanowi również Araba i Jordan od Genezaret aż do Morza Araby, czyli Morza Słonego, u podnóża Pisga na wschodzie. Wtedy dałem wam taki nakaz: Pan, Wasz Bóg, dał Wam ten kraj na własność. Wszyscy władający bronią pójdą uzbrojeni na czele Waszych braci Izraelitów. Tylko wasze żony, dzieci i trzody, a wiem, że macie liczne stada, niech pozostaną w miastach, które wam dałem, aż Pan obdarzy waszych braci miejscem odpoczynku, podobnie jak Was. Kiedy i oni także wezmą w posiadanie kraj, który da im Pan, Wasz Bóg po drugiej stronie Jordanu, dopiero wtedy każdy powróci do posiadłości, którą Wam dałem. Wtedy też dałem Jozłemu to rozporządzenie. Widziałeś wszystko, co Pan, Wasz Bóg, uczynił tym obu królom. To samo Pan uczyni wszystkim królestwom, ku którym idziesz. Nie bój się ich, gdyż sam Pan, Wasz Bóg, będzie walczył za Was. Wtedy błagałem Pana, O Panie mój Boże! Zacząłeś ukazywać Twojemu słudze Twoją wielkość i moc Twojej ręki. Który Bóg na niebie lub na ziemi potrafi czynić tak wspaniałe dzieła jak Twoje? Pozwól mi przejść na drugą stronę Jordanu, aby zobaczyć ten piękny kraj, jego piękne góry i Liban. Lecz z Waszego powodu Pan rozgniewał się na mnie i mnie nie wysłuchał. Pan mi powiedział dosyć, nie mów mi już o tym więcej. Wejdź na szczyt piska i spójrz na zachód i północ, i południe i wschód. Przyjrzyj się dobrze, bo Jordanu nie przejdziesz. Wydaj polecenia Jozłemu, umocnij go i dodaj mu odwagi. On bowiem pójdzie na czele ludu i da mu w posiadanie kraj, który będziesz oglądał. Przebywaliśmy wtedy w Dolinie Bet